Dzień dobry. Pozdrowienia z mroźnej północy. Trwają właśnie igrzyska w Paryżu, które wzbudzają bardzo, ale to bardzo wiele emocji ze względu na oprawę samych igrzysk, ich ceremonię otwarcia oraz różne kontrowersje związane z zawodnikami, sportowcami, sportowczyniami transpłciowymi. I wielu twierdzi, że jest to znak upadku czasów i że dla naszej cywilizacji nie ma już absolutnie żadnej nadziei. Ja odkąd sięgam pamięcią, zawsze mam takie wrażenie, że czasy były wyjątkowo ciężkie. Nasi dziadkowie mówili, że z tego pokolenia naszych rodziców nic nie wyrośnie. Moi rodzice mówili, że z tego mojego pokolenia to nic nie będzie, a teraz jak obserwuję jeszcze młodsze pokolenie, to mam wrażenie, czy mówi się często, że to już na pewno będzie upadek cywilizacji. I to się tak ciągnie od zarania dziejów. A gdzie leży wina? No wina oczywiście leży w polityce, w spiskach, ciemnych interesach i wszystkim tym, co sprawia, że nasza kultura jest niszczona. Z drugiej strony, niezależnie od tego, jakie byśmy nie wzięli pod lupę czasy, to okazuje się, że zawsze był ktoś, kto był sobie w stanie w tych czasach poradzić, niekoniecznie będąc z rządu czy z ekipy po prostu rządzącej, i potrafił poukładać sobie takie życie, jakie tylko chciał. Więc jak to jest możliwe, że kiedy dla większości czasy są niesprzyjające, jest zawsze kilku tych, którzy grają według własnych zasad. I myślę, że jest to doskonały temat, aby po raz kolejny zanurzyć się w naturze ludzkiego umysłu i pomówić o tym, co pomóc może, a co przeszkodzić może w realizacji swoich marzeń czy dążeniu do mistrzostwa w dowolnej dziedzinie, która być może Ciebie interesuje. I teraz na samym wstępie chciałbym zaznaczyć, że nie nagrywam tego filmu po to, żeby Cię urazić, obrazić, czy pokazać Ci, że coś z Tobą jest nie tak. Chciałbym się z Tobą podzielić czymś, co mi pomogło wyjść z tego tak zwanego, nie wiem, Matrixa, teraz się tak na to mówi. Może inaczej, wyjść poza własne ograniczenia i mimo tego, co widzimy za oknem, poukładać sobie całkiem fajne i znośne życie. Więc będę się dzielił tutaj głównie moim doświadczeniem i bardzo Cię proszę o to, aby wysłuchać tego materiału z odrobiną otwartości, przemyśleć, o czym mówię, zanim odpali się ten schemat nie, nie masz racji, bo być może coś kliknie i po prostu Tobie pomoże. To jest moja jedyna tak naprawdę intencja tego odcinka, żeby podzielić się tym, co być może Tobie pomoże, a nie przepychać się, słuchaj, kto ma rację. Ok? I do nagrania tego odcinka zmobilizowały mnie tak naprawdę dwie niedawne sytuacje. Otóż jakiś czas temu wewnątrz naszej społeczności, wśród osób, które przechodzą przez moje procesy programowania podświadomości, pojawiło się takie pytanie: Paweł, co ja mam myśleć, co mam zrobić z tym, co się właśnie na tych igrzyskach dzieje? O tym już mówiliśmy. Drugi z kolei temat był, kiedy któregoś wieczoru u mnie na tarasie siedziałem z takim moim dobrym znajomym, a jest doktorem matematyki i mówi: Paweł, kurczę, jak to jest, że Tak wiele inteligentnych osób w ostatnim czasie wchodzi w ten temat płaskiej ziemi, spisku, że Ziemia tak naprawdę nie jest okrągła i płaska i nie da się im w ogóle przetłumaczyć, jak to wygląda tak naprawdę. Co z tym można zrobić? I wiesz, ja mam takie bardzo proste podejście do życia. A zastanawiam się zawsze, w jaki sposób rzeczy, które się dzieją, mogą mi pomóc. I zobacz, mamy ten temat, pewnie trafiłeś na to, płaskiej ziemi. Produkowane jest mnóstwo filmów na ten temat, że nie było nigdy lądowania na Księżycu, że Ziemia nie jest okrągła, tylko jest płaska, że wszystko jest wielką ściemą, mamy spisek i tak dalej. I teraz ja bym w ogóle nie chciał zabierać głosu, czy to jest prawdziwe, czy to jest nieprawdziwe, kto ma rację, bo to w ogóle nie jest temat tej debaty. Tylko ja sobie zadaję zawsze takie pytanie. Jeżeli poświęcasz tyle czasu na przejrzenie, że jest jakiś spisek, powiedzmy, że Ziemia faktycznie jest płaska i od urodzenia karmią nas kłamstwami o tym, że Ziemia jest okrągła, tak naprawdę jest płaska, nad nami jest firmament, rozumiecie, rozwieszony, a NASA to wszystko ukrywa i tak dalej. I poświęcasz na to godziny, żeby to studiować, żeby ten fałsz przejrzeć, to powiedz mi tylko jedną rzecz. W jaki sposób wpływa to na twoje życie? Czy dzięki temu, że rozkminiłeś ten wielki spisek, czy twoje życie wygląda lepiej? Czy lepiej wygląda twój stan konta? Czy lepiej wygląda i czuje się twoje ciało? Czy lepiej wygląda twój związek? Czy lepiej wygląda twoja relacja z samym sobą? I czy czujesz, że twoje życie ma sens i czy jesteś szczęśliwym człowiekiem? Jeżeli tak nie jest, to powiedz mi, po co na to poświęcać czas? Innym razem, wierz mi lub nie, ale spotkałem człowieka, którego uważam za bardzo inteligentnego, który podzielił się kiedyś ze mną, widząc, że mam raczej otwartą głowę i że nie będę go oceniał, tym, że ponad 10 lat studiuje temat reptilian. I jest prawie pewien, że faktycznie tak jest, że klasa, która po cichu rządzi światem, to są właśnie jaszczury, które trzymają nas tutaj w więzieniu, a wykorzystują nas, żywią się nami energetycznie i wszystko jest tak naprawdę od góry do dołu ustawione. No i tak patrzę, jak wygląda jego życie i widzę, że nie wygląda po prostu dobrze. Ani pod kątem zdrowia, ani pod kątem finansowym, ani pod kątem relacji. No i znów się pojawia takie pytanie, po co poświęcać 10 lat swojego życia na coś, co nie poprawia twojego standardu życia? No i mamy na to jeszcze całą wojnę polityczną, która też odkąd pamiętam się toczy. Mamy lewo, mamy prawo, mamy obyczaje, mamy religię, mamy gospodarkę, co jak powinno działać, kto ma rację, kto jest tym złym, kto jest częścią spisku, a kto ma rację, kto ma prawdę. I zdaje się, że większość ludzi po prostu cały czas tym żyje. Żyje właśnie polityką, żyje tymi wszystkimi spiskami i buduje w sobie takie przekonanie, że tak naprawdę nie można już nic z tym zrobić, wszystko jest ustawione i jesteśmy po prostu na przegranej pozycji. I to jest właśnie wspólny mianownik wszystkich tematów, od których w ogóle zaczęliśmy. Paryż, całe igrzyska, wojna lewo-prawo, reptilianie, płaska ziemia i cokolwiek innego nie weźmiesz na warsztat, Wspólny mianownik jest bardzo prosty. Jest obarczenie winą kogoś, czegoś, jakiegoś zjawiska, istot, grupy społecznej, mniejszości tym, że na świecie jest źle. Innymi słowy, buduje się po prostu wyjaśnienie, dlaczego w moim życiu nie mogę mieć tego, co chcę mieć. Dzieje się to ze względu na to, że oni, źli oni, trzymają mnie po prostu pod butem i gdyby tylko to się zmieniło, to świat byłby lepszym miejscem. I tutaj dochodzimy właśnie do sedna rzeczy. Polityka jako taka szuka poparcia, potrzebuje poparcia. I polityka, czy inne tego typu rzeczy, o których mówimy, są to ruchy masowe. A ruchy masowe przyciągają do siebie bardzo specyficzną populację. Przyciągają do siebie ludzi, którzy nie biorą odpowiedzialności za swoje życie. Przyciągają ludzi, którzy wolą wskazywać palcem, kto jest winny ich niepowodzeniom i szukać usprawiedliwienia, dlaczego świat w taki, a nie inny sposób wygląda. I idąc dalej, oczekują, że przyjdzie ktoś, coś, jakaś zmiana, jakiś człowiek, który rozwiąże te problemy i wtedy w końcu będzie już dobrze. Innymi słowy, czekają na jakiegoś zbawiciela, dzięki któremu wszystko się na tym świecie odkręci. Brutalnie mówiąc, jest to niestety ale pozycja ofiary, czyli ja miałem ciężko, ja miałem źle, ja cierpiałem, więc teraz mi się należy, teraz ja chcę po prostu dostać i chcę, żeby było lepiej. Problem jednak polega na tym, że żaden zbawiciel nie przyjdzie. I ten mityczny zbawiciel, czy to w formie osobowej, czy w formie jakiejś rewolucji, ewolucji, zmiany, jest niczym innym jak narzędziem kontroli. Dzięki temu, że zaczynasz wierzyć w to, że ktoś rozwiąże problemy za ciebie, zaczynasz wspierać jakąś sprawę i wspierając jakąś sprawę realizujesz ukrytą agendę tej siły, która rozpoczyna całą tą historię. A kiedy już udzielisz odpowiednio dużo poparcia, kiedy pewne rzeczy zostaną przepchnięte, wszystko tak naprawdę wraca do starego porządku i przekonywaliśmy się już o tym setki, jak nie tysiące razy w historii. Stajesz się narzędziem, zostajesz wykorzystany, a następnie znów wracasz do bycia szarym tłumem, który przez jakiś czas do niczego nie będzie potrzebny, aż do momentu, kiedy kolejna siła wejdzie sobie na szachownicę i będzie potrzebowała swoich wyznawców. Ostatecznie w całej tej grze traci właśnie szary, zwykły człowiek, który daje się wodzić za nos, daje się wciągać w te nie swoje gry, nie swoje wojenki i nim właśnie rozgrywane są wszystkie konflikty i wszystkie starcia sił. I problem polega na tym, że te wszystkie sprawy wydają się być takie istotne, jednakże zobacz, że dobra manipulacja nie polega na tym, że mówisz, o, to jest manipulacja, ale zostałem zmanipulowany. Nie, dobra manipulacja polega na tym, że ty nie wiesz, że manipulacja jest I po prostu wierzysz w to, że to są twoje własne wnioski. To jest tak naprawdę jedna z podstaw wywierania wpływu na ludzi. Zasada brzmi tak. Ludzie czasami wierzą w to, co im się mówi, ale nigdy nie podważają tego, na co sami wpadną. Więc jeżeli przedstawisz fakty w taki sposób, żeby zostały one złożone w jakąś logiczną całość przez danego człowieka i on wpadnie na ten pomysł jako na swój pomysł, to będzie tego bronił jako właśnie efektu swojego niezależnego myślenia i stanie się to dla niego tak naprawdę symbolem własnej wolności, kiedy w rzeczywistości jest więziony w klatce i wykorzystywany do realizacji nie swoich celów. W taki sposób właśnie, słuchajcie, buduje się wyznawców. I żyjemy teraz w takich czasach, gdzie system może mieć tylko właśnie w taki sposób kontrolę nad ludźmi. Wyszliśmy z układu klasowego, gdzie o tym, jak twoje życie się potoczy, determinowało tylko i wyłącznie to, gdzie i w jakiej rodzinie się urodziłeś. I tak naprawdę z pozoru może się wydawać, że system, w którym teraz jesteśmy, jest ewolucją w stronę wolności, jednakże w rzeczywistości jest ewolucją w stronę zniewolenia. Bo jaki jest najprostszy sposób, żeby zamknąć kogoś w więzieniu i upewnić się, że z tego więzienia nawet nie będzie próbował uciec, nie mówiąc w ogóle o próbie ucieczki zakończonej sukcesem. Ano przekonać go, że wcale w więzieniu nie siedzi. Jeżeli to będzie jego własny pomysł, wtedy nie będzie wiedział, z czym w ogóle ma walczyć, on nie będzie wiedział, że jest w ogóle z czym walczyć. Jeżeli nałożysz na to właśnie jeszcze z pozoru ważnie wyglądające sprawy, walkę w różnych w ogóle starciach, konfliktach, cudzych sprawach, no to masz już receptę na sukces. Dołożymy do tego jeszcze trochę narkotycznych rozrywek w stylu pornografia, świetne seriale, tłuste, smakowite jedzenie. Masz do tego zbudowane takie mgliste poczucie komfortu i jesteś na smyczy tego całego systemu. Zobacz, social media to są wspaniałe platformy, które umożliwiają nam na przykład to, że możemy wymienić się myślą. To jest jasna strona, ale z drugiej strony, kiedy coś jest bezpłatne, to znaczy, że twórca tej aplikacji musi na czymś zarabiać i zarabia na czymś, co jest ukryte. Gdyby ktoś ci powiedział, hej, słuchaj, wejdź do aplikacji, w której ty staniesz się produktem, to pewnie nie brzmi to tak sexy jak, wiesz co, wejdź do aplikacji, gdzie wszystko jest bezpłatne i możesz tam robić, co tylko chcesz. I nie wiesz, że tak naprawdę produktem jest twoja uwaga. Reklamodawcy płacą za twój czas, który spędzasz przy telefonie czy przed komputerem. A żeby to zrobić, potrzeba cię zaangażować w treści. Znowu jest jasna strona. Jasna strona polega na tym, że na przykład algorytm może cię dosięgnąć z treściami, które faktycznie ci pomogą, ale Algorytm nie wartościuje, czy coś jest dobre, czy coś jest złe, czy coś pomaga się rozwijać, czy nie, tylko algorytm wartościuje to, czy dzięki temu, co ci wyświetla, ty spędzasz więcej czasu przed ekranem. A kiedy spędzamy więcej czasu przed ekranem? Spędzamy więcej czasu przed ekranem wtedy, kiedy coś nas porywa emocjonalnie. Czy to w sposób pozytywny, czy w sposób negatywny, czy sprawia nam przyjemność, albo po prostu daje podnietę. Więc dostajesz na przykład film z pieskiem, mówisz, ojej, jakie fajne, za chwilę dostajesz więcej tych piesków i siedzisz i oglądasz, jakie są super pieski. Innym razem dostajesz bardzo tendencyjny post, który na przykład wskazuje palcem, że nie wiem, jakaś mniejszość seksualna czyha po prostu na naszą kulturę i za chwilę nam to odbierze. To trafia w twoje wartości, denerwujesz się, zaczynasz komentować, wysyłać znajomym, patrz, co z nami robią i zaczynasz wchodzić w pętlę. Coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej treści, które wywołują w tobie reakcje, zaczyna ci się pojawiać i wpadasz w taki ciąg, taki wir po prostu informacyjny, który nie ma za zadania dać ci obiektywnych informacji, tylko ma za zadanie jeszcze bardziej cię zdenerwować, podpalić, zainteresować, wywołać w tobie jakąś konkretną reakcję, bo dzięki temu statystycznie więcej czasu będziesz przeznaczać na oglądanie reklam, za które ciężkie pieniądze się po prostu płaci. Emocje są uzależniające i do tego pojawia się jeszcze to bardzo przyjemne złudzenie, że coś faktycznie robimy, żeby swoje życie zmienić. Jednakże ja jestem ogromnym fanem prostego zdania. Miarą prawdy jest efekt. Jeżeli poświęcasz na coś czas, dużo czasu i ten czas nie przekłada się, czy inwestujesz czas i nie masz zwrotu z inwestycji w postaci lepszego ciała, lepszego życia, lepszego związku, lepszego stanu konta i tak dalej, to prawdopodobnie nie jest to coś, co ci służy, tylko jest to coś, co służy komuś innemu. A dokładnie to dzieje się, kiedy dajemy się wciągnąć w wojny na Twitterze, kiedy dajemy się wciągnąć w oglądanie kolejnych szokujących treści o tym, jak jesteśmy wodzeni za nos, albo nastrajamy się na to, jaki świat jest zły, niedobry i jak bardzo się nie da. I to, w którym miejscu teraz jesteśmy tego materiału, podsumowując, zastanów się, czy to, w co się angażujesz, pomaga tobie. Bo jeżeli nie pomaga tobie, to tak naprawdę ty jesteś jedyną osobą, która traci, bo ktoś na tym zyskuje. I oczywiście może się tu pojawić wiele sensownych z pozoru argumentów na temat tego, dlaczego warto się rzeczami interesować, dlaczego warto wyrażać swoje zdanie, angażować się i tak dalej. Chyba takim pierwszym argumentem jest to, że a co z naszymi dziećmi? Przecież nasze dzieci siedzą w internecie, konsumują te wszystkie treści, są programowane i co z nich wyrośnie. I tutaj jest taka gorzka pigułka do przełknięcia. Dzieci Jako dzieci, wszyscy ludzie jesteśmy w miejscu, gdzie potrzebujemy nauczyć się, jak funkcjonuje świat, prawda? Czyli nasz umysł uczy się, co należy robić, czego nie należy robić, żeby przeżyć. Więc szukamy autorytetów, szukamy jakichś wzorców wśród osób, które spotykamy, czy to na żywo, czy które właśnie widzimy w telewizji, w książkach, czy właśnie w internecie. I problem polega na tym, że jeżeli dzieciaki widzą w sieci pewien wykreowany świat, gdzie na przykład jest dobrobyt, gdzie są pieniądze, gdzie są szczęśliwi ludzie, albo gdzie coś się po prostu dzieje i w porównaniu mają na przykład rodziców, którzy nie robią tych rzeczy, którzy nie wkładają wysiłku w to, żeby zmienić siebie, żeby zmienić świat, którzy po przyjściu z pracy do domu są jedynie zmęczeni, wszystkiego mają dosyć, nie mają chęci się zająć swoimi dziećmi i opowiadają tylko o tym, jak to na świecie jest źle, niedobrze i mają wszystkiego dosyć, to nie stają się atrakcyjnymi postaciami w oczach dzieci. Więc podsumowując to, jeżeli będziesz naprawdę wzorem, autorytetem dla swoich dzieci, to jestem pewien, że nie masz się tak naprawdę czego obawiać, jeżeli chodzi o zły świat, który może je zmanipulować i który może sprawić, że zostaną ściągnięte w złą stronę. Jeżeli zadbasz o swój stan konta, swój stan ducha, swój stan ciała i o to, o swoją solidną filozofię życiową, będziesz wzorem i nie będziesz się musiał bać, że dzieciaki będą gdzieś w drugą stronę nawigować. Jeżeli pojawia się głos, że ale życie jest ciężkie, nie ma na to przestrzeni, nie ma na to czasu, ale ja mam to, tamto i tamto, wszyscy coś mają i właśnie na tym polega problem, że szukasz wyjaśnienia, dlaczego czegoś nie masz, a nie szukasz drogi, żeby to coś zdobyć. To jest po prostu zmiana perspektywy patrzenia na rzeczywistość. I to nie znaczy, że ta zmiana perspektywy odmieni twoje życie w ciągu chwili i za miesiąc czy za pół roku będziesz milionerem i wszystko będzie fajnie. Nie. Życie nie jest proste, życie nie jest sprawiedliwe, ale zawsze jest droga. Czyli zobacz, o tym gadaliśmy na samym początku. Jeżeli szukasz ciągle wyjaśnienia, dlaczego się nie udaje, będziesz sobie potwierdzać cały czas ten model. Jeżeli będziesz wierzyć w to, że czegoś nie można zrobić, bo coś, to będziesz potwierdzać ten model. Jeżeli będziesz zawsze szukać rozwiązania, będzie to wyglądało inaczej. Za chwilę do tego jeszcze przejdziemy. Drugi argument zwykle polega na tym, że trzeba się zajmować tymi rzeczami, bo jeżeli zostawi się to bez kontroli, to nie wiadomo, dokąd nas to wszystkich zabierze. Ja na to patrzę w odrobinę inny sposób. Wiesz, po pierwsze, zawsze się znajdzie ktoś, kto będzie na to zwracał uwagę, ale po drugie, możemy patrzeć na system w taki sposób, że jest jakaś grupa ludzi u góry, która ma złe intencje, która układa wszystko w taki sposób, żeby trzymać i więzić ludzi w jakiejś kratce, a możemy też spojrzeć na to od drugiej strony. Nie jestem fanem pierwszej opcji, ponieważ ona zabiera nam jakąkolwiek sprawczość. Jesteśmy ofiarami, jesteśmy zniewoleni, jest nad nami siła, która jest większa od nas, nie możemy z tym nic zrobić. Drugi sposób patrzenia, ja bardzo lubię w ten sposób patrzeć na rzeczywistość, to jest to, że system nie jest kreowany z poziomu góry, tylko z poziomu dołu. To to, gdzie mentalnie jest większość ludzi, sprawia, że system wygląda w taki, a nie inny sposób. Wiesz, taki przykład, który pokazuje kontrast, pokazuje ekstremum, to jest ten przykład, który wszyscy znają. Człowiek, który nigdy nie miał nic, wygrywa nagle, nie wiem, w totolotka kilka milionów i po maksymalnie 2 latach wraca do starego życia, bo wszystko zostało wydane na głupoty, nic nie zostało przeinwestowane, nie został włożony jakby pewien styl życia, który służy pomnażaniu finansów, tylko tych finansów nie udało się utrzymać. I ten przykład, jeżeli przeniesiesz po prostu na społeczeństwo, to możesz zobaczyć, jak to tak naprawdę działa. Jeżeli jako ogół ludzie nie wiedzą, czy nie chcą brać odpowiedzialności za swoje życie, tylko czekają, aż przyjdzie ktoś, ich zbawi, to będą kreowali system, w których jest potrzebna jakaś grupa, która będzie wykorzystywała ich po prostu naiwność i prowadziła ich za rękę do swoich bezpiecznych zagródek, żeby wiedzieli dokładnie, co mają robić, kiedy mają robić, kiedy mają spać, jeść i tak dalej, i tak dalej. Nie zrozum mnie źle. Ja nie jestem fanem tego systemu. Ja nie jestem człowiekiem, który mówi, hej, jest wszystko super i tak dalej. Wręcz przeciwnie. Nie podoba mi się to, co widzę za oknem. Uważam się za buntownika, ale w czasie swoich przygód zrozumiałem, że nie da się tego systemu zmienić odgórnie. Było już bardzo wiele takich osób w naszej historii, które próbowały zrobić to na zasadzie rewolucji i wiemy, jak to się skończyło. Wierzę w coś innego. Wierzę w to, że jeżeli wszyscy się skupimy na sobie, będziemy siebie rozwijać, będziemy rozwijać swoją głowę, swoją inteligencję emocjonalną, będziemy się rozwijać duchowo, będziemy praktykowali bycie ludźmi, będziemy rozwijali się, dążyli do mistrzostwa w swoich dziedzinach, to sami oddolnie wykreujemy inny system. Bo system może nas trzymać jedynie za pomocą lęków, za pomocą przekonań, za pomocą wpajania nam do głów, że musi być ktoś, że muszą nam pokazać, że muszą za nas zrobić, że nie ma sensu się wychylać, że to jest niebezpieczne, że to jest trudne, że nie ma czasu, że czasy są niepewne i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli zaczynamy w to wierzyć, kreujemy właśnie z tego poziomu rzeczywistość dookoła siebie. Jest to oczywiście znów gorzka pigułka do przełknięcia, bo nasz wbudowany system ochronny, nasze ego nie chce tego przyznać, bo gdybyśmy przyznali, że tak jest, to musielibyśmy się pogodzić z tym, że coś nie tak robimy. Ale przecież to nie jest nic złego, prawda? I teraz ostatecznie jest jeszcze jedna taka gorzka pigułka do przełknięcia związana z tym zdaniem miarą prawdy jest efekt. Wszystkim nam, bo tak nasz umysł działa, wydaje się, że mamy odpowiedzi na wszystkie pytania. Jednakże popatrz na fakty. Jeżeli faktycznie tak jest, że wiesz, jak to wszystko działa, że rozgryzłeś system, że widzisz, jak wygląda ta gra, to dlaczego jeszcze nie udało ci się tego systemu ograć i po prostu żyć na własnych zasadach? Prawda jest taka, że jeżeli zaczniesz przyglądać się swojemu umysłowi, to być może odkryjesz, że im silniejsze jest ego, które Jest pierwsze do tego, żeby krytykować, oceniać, dzielić i wydawać opinie, to tym więcej tak naprawdę pod spodem jest lęków. To jest tylko i wyłącznie sposób radzenia sobie z niepewnością, z lękiem, z niskim poczuciem własnej wartości i tak dalej, które zostało nam wpojone, bo nikt się nie rodzi słaby lub silny, nikt się nie rodzi produktywny lub leniwy, tylko zostajemy w taki sposób wychowani, zaprogramowani, ale to, że do takiego programowania już doszło, to nie znaczy, że nie można tego odkręcić. Umysł jest systemem, który można programować i o tym też na tym kanale bardzo dużo mówimy. I wiesz, ja kiedyś też byłem takim człowiekiem. Nie wiem, czy wiesz, ale kiedy byłem nastolatkiem, byłem na przykład częścią prawicowej bojówki. <laughs> Ta kariera w tej bojówce nie trwała zbyt długo, bo okazało się, że wcale nie jestem taki twardy, jak mi się wydawało, kiedy parę takich starć na ulicy się wydarzyło. Ale wierzyłem kiedyś, że to właśnie ta zła, lewa strona tak ustawiła ten świat, że niemożliwe jest dla uczciwego, dobrego, białego człowieka jak ja, żeby po prostu żyć na poziomie, tylko jesteśmy marionetkami różnych mniejszości etnicznych i tak dalej, że komunizm jest wciąż żywy i niebawem wszystkich nas zamiecie pod ten czerwony dywan. Gorąco w to wierzyłem i faktycznie wtedy nie widziałem żadnej opcji poza tym, że trzeba siłą przewrócić system i wtedy już będzie dobrze. Na szczęście z biegiem lat zacząłem troszeczkę inaczej na te sprawy patrzeć. Byłem też tym człowiekiem, który wierzył, że w obecnej sytuacji politycznej nie da się niczego zrobić. Kiedy już zacząłem być przedsiębiorcą jako młody chłopak, to mój księgowy miał mnie dosyć, bo kiedy miałem zapłacić jakiekolwiek podatki, to ja po prostu byłem czerwony z wściekłości, rzucałem niecenzuralnymi słowami, wyzywałem od złodziei, zdzierców i jak w ogóle można na to zarobić. Wiesz, dzisiaj, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, ile płacę podatków. Od tego mam właśnie księgowego, żeby wiedział. I mogę Ci wymienić wiele właśnie takich miejsc, w których mentalnie byłem, gdzie wierzyłem, że pewnych rzeczy się nie da zrobić. Udało mi się z tego wszystkiego pomału wyjść i poukładać sobie tak życie, że dzisiaj można powiedzieć, jestem szczęśliwym człowiekiem. I po drodze właśnie nauczyłem się traktować te wszystkie rzeczy dokładnie w odwrotny sposób. Kiedy pojawia się jakaś przeszkoda, jakiś problem na drodze, to zadaję sobie proste pytanie, jak mogę na tym skorzystać lepiej, niż gdyby to się nigdy nie wydarzyło. Prosty przykład. Jedziesz na stację benzynową i frustruje cię to, że znowu ceny paliwa urosły do góry. I teraz zobacz, na ceny paliwa nie masz żadnego wpływu. Możesz oczywiście iść zagłosować w wyborach, możesz iść być politykiem i próbować to wszystko zmienić, ale prawda jest taka, że generalnie wpływu na to nie masz. Masz wpływ na to, ile zarabiasz. Oczywiście, jeżeli wierzysz, że tak jest. Więc możesz na przykład kolejną zwyżkę paliw i frustrację z tym związaną wykorzystać w sposób konstruktywny. Zadać sobie pytanie, co mogę zrobić, żeby zarabiać więcej, żeby zarabiać tyle, żeby te ceny paliw mnie nie bolały.
I wtedy okaże się, że jeżeli znajdziesz drogę, a to niekoniecznie będzie łatwe, nie zrozum mnie źle. Czasami potrzeba naprawdę wiele lat systematycznej pracy, żeby w końcu przyszedł ten jeden rok, który będzie przełomowy. Ale jeżeli dojdziesz do tego miejsca, to zobacz, co się okaże. Okaże się, że ten zły, opresyjny system, który chce cię wydoić do ostatniej złotówki, tak naprawdę stał się dla ciebie dźwignią do tego, żeby zarabiać tyle, by przestać się tego systemu bać i przestać się przejmować tym, ile kosztuje paliwo, ile kosztuje mięso, ile kosztują wakacje i tak dalej. Innymi słowy, to właśnie ten zły system zmotywował, zmusił cię do tego, żeby swoje życie zmienić i poukładać. I to jest właśnie to wzięcie odpowiedzialności za siebie. To jest niewygodne, to jest trudne na początku, potem się człowiek do tego przyzwyczaja, ale kiedy spojrzysz z tej perspektywy na wszystko, co się wokół ciebie dzieje, okaże się, że każda sytuacja, wszystko co jest, może ci pomagać zamiast ciągnąć cię w dół. A co więcej, kiedy zaczniesz się realizować, kiedy zaczniesz się rozwijać, kiedy poukładasz swoje życie, to nikt nie przyjdzie do twoich drzwi, nie zapuka i nie zaaresztuje cię za to, że uciekasz z Matrixa. Oczywiście, jeżeli będziesz postępować zgodnie z literą prawa.